Witam wszystkich w unboxingu gry Park Sawanna. Ja nazywam się Ignacy, pracuję w Portal Games, a to jest gra, którą właśnie wydaliśmy. Park Sawanna, gra autorstwa Wolfganga Kramera i Michała Kieslinga. To są jedni z najlepszych twórców gier w Niemczech. Wolfgang Kramer, Michael Kiesling stworzyli słynne, wspaniałe, epickie El Grande. Stworzyli słynne, wspaniałe, epickie Tikal. Michael Kiesling zrobił wspaniałego, epickiego, znanego na całym świecie Azula. To jest sól niemieckiego designu. No i my mamy zaszczyt wydawać ich najnowszą grę, która miała premierę w minionym roku w Essen. Gra nazywa się Park Sawanna. Polskie wydanie tej gry, uwaga, uwaga, jeśli byście sprawdzali w internecie jakieś szczegóły na temat tej gry, polskie wydanie tej gry wygląda inaczej niż oryginalne. Polska okładka jest zrealizowana specjalnie dla naszej edycji, specjalnie przygotowana przez no, nową ilustratorkę, więc jeśli będziecie porównywali polskie wydanie z wydaniem oryginalnym angielskim i niemieckim, to zobaczycie, że polskie wydanie wygląda w mojej opinii ładniej, ale oczywiście jeśli chodzi o ilustrację, to de gustibus, tutaj nie możemy oczywiście mówić, że coś jest lepsze lub gorsze, po prostu jest inne. Otworzyłem właśnie na Państwa oczach pudełko i co znajduję w środku? W środku znajduję oczywiście instrukcję i tak jak mówiłem w wielu różnych wywiadach na temat tej gry, jest to instrukcja bardzo prosta, bardzo szybko do przeczytania, bardzo to jest wszystko króciutko, fajnie napisane i tak naprawdę uwierzcie lub mi, lub mi nie, ale to są po prostu dwie strony. Rozgrywka jak przebiega i koniec gry jak się punktuje. Tutaj z początku macie po prostu jak się rozkłada komponent na planszy, a tam dalej macie opisane już tylko warianty. Więc cała gra, de facto dwie strony instrukcji możecie przeczytać i jesteście gotowi do gry, więc tak to wszystko pięknie wygląda. W środku znajdujemy komponent dla czterech graczy. Jest to gra od jednego do czterech graczy, ma wariant solo. Natomiast oczywiście zazwyczaj gra się w dwóch, w trzech lub w czterech graczy i dlatego każdy z graczy ma swoją składkę z żetonami. Jaką to składkę pokazuję? Tu jest składka niebieskich żetonów, tutaj mamy składkę e, granatowych żetonów, tutaj mamy składkę mm, szarych żetonów, tutaj mamy składkę mm, takich bordowych żetonów. No i proszę Państwa, z drugiej strony wszystkie te składki mają się co? Mają wyrysowane wszystkie zwierzaki, jakie występują w tej grze. Mamy mm, także drzewa, które będą mm, bardzo ważne w, w na poziomie punktowania. No i mamy te wszystkie zwierzaki. Mamy zebry, nosorożce, słonie, żyrafy, emu, przeróżne historie. Taki zestaw żetonów dla każdego gracza jest tutaj w tej grze przygotowany. Oprócz tego mamy planszę. Ile jest planszy? Oczywiście planszy jest cztery, ponieważ gra możemy grać w jednego, dwóch lub czterech graczy, czyli mamy jedną planszę, drugą planszę, trzecią planszę i czwartą planszę. Te plansze są, jak mówią po angielsku, color coded, czyli tutaj każdy gracz, zależy jakim kolorem gra, ma swoją planszę tutaj przygotowaną i plansze są dwustronne. To jest plansza dla wariantu standardowego. Na naszym kanale YouTube znajdziecie gameplay właśnie z gry w Park Sawanna na wariancie standardowym, ale jeśli tą grę już dużo razy graliście, jeśli już wiele, wiele razy zagraliście i chcecie czegoś nowego, chcecie jakiegoś twistu w rozgrywce, przewracacie planszę na drugą stronę. Tu jest taka specjalna plansza do wariantów. Warianty są opisane w instrukcji jako różne dodatkowe scenariusze. Nie będę teraz o tym tutaj opowiadał, ale są takie historie. Więc wariant podstawowy oraz na każdej planszy wariant zaawansowany, wariant dla scenariuszy. Do tego wszystkiego dochodzi co? Dochodzi plansza punktacji.
Plansza punktacji, która jest dla po prostu dla wszystkich graczy, po sobie jadą, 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 zdobywają punkty, a po drugiej stronie są właśnie opisane te scenariusze, czyli to, <coughs> jak gramy wariantami, są cztery różne warianty w tej grze, jak można ustawić kafle terenu. Teraz, jeśli dla wszystkich ludzi mojego pokolenia, czyli ludzi starszych, Telmana, który w telewizji polskiej przed laty montował różne rzeczy, będzie się tutaj bawili w Adama Sadowego, ponieważ w tej grze znajduje się co? Znajdują się takie przygotowane specjalnie pudełka. Dla każdego z graczy pudełko dla jednego gracza, pudełko dla drugiego gracza, pudełko dla trzeciego gracza, pudełko dla czwartego gracza i teraz za pomocą technologii nie z tej ziemi, technologii wręcz kosmicznej, ja natychmiast sobie takie pudełko zmontowane. Dziękuję. I proszę Państwa, tak pudełko wygląda po zmontowaniu. No zupełnie pięknie to wszystko wygląda. Po co są te pudełka w tej grze? Ponieważ wszystkie komponenty danego gracza, wszystkie żetony, wszystkie pionki, wszystko co on ma dla siebie wkładam do takiego pudełka i uwierzcie lub nie, te pudełka idealnie mieszczą się w tym oto super pudełku. To pudełko ma tutaj piękny przygotowany obrazek i to wszystko to się tak jedno pudełko, drugie, trzecie, czwarte i wszystko się tworzy w taki bardzo fajny obraz. Ktoś to fajnie wymyślił, ktoś to fajnie zaprojektował. Faktycznie tą grę otwieramy już po zmontowaniu, to mamy pudełeczka i w tych pudełeczkach wszystkie komponenty się bardzo ładnie mieszczą. Oprócz tutaj, żebym nie pomieszał, to pudełeczko sobie niech sobie tutaj stanie tutaj. Oprócz tego wszystkiego mamy troszeczkę drewnianych komponentów, tam na internetach widziałem się różne sobie dowcipkowaliśmy, że gra zawiera figurki. No oczywiście, żeby nie było wilgoci. No i teraz tak, mamy ten słynny wariant, który, który możecie doczytać w internecie, wariant rozgrywania z lwem. To jest wariant z, z, troszeczkę trudniejszy, lwy biegają i no, zjadają. I mamy takie cztery lwy. Oraz dla każdego gracza mamy dwa piony, one są także color coded, czyli są w kolorach planszy gracza i pionów gracza. I dla każdego gracza są dwa piony. Cóż to są za piony? Pierwszy z pionów to jest surokatka, która pozwala nam zaznaczyć żeton, który będziemy poruszali w trakcie gry, a drugi to jest oto ten gentleman, który reprezentuje nas, nas graczy i ten gentleman na torze punktu zwycięstwa będzie odliczał, jak dużo punktów zwycięstwa zdobyliśmy. I to jest wszystko, proszę Państwa, jest komplet, cała gra zmontowana. Piękne, fajne pudełko. Cztery pudełeczka na komponenty, w których będziemy mieścili wszystkie nasze, wszystkie nasze żetony. Mamy plansze oraz warianty. Mamy cztery plansze dla czterech graczy, tak jak powiedziałem, wariant podstawowy oraz wariant do zaawansowanych rozgrywek. Oraz mamy trzy miliardy, około, może troszkę poniżej, trzy miliardy żetonów, żetonów zwierzaków. Teraz mi to się nic w ogóle nie chce zmieścić z powrotem. I mamy tą wspomnianą instrukcję, a na końcu wariant lwy na wolności. To był, proszę Państwa, unboxing gry Park Sawanna. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo zachęcam Was do gry. Zachęcam do odnalezienia na tym kanale YouTube czego? Gameplayu, prezentacji reguł, teaserów, trailerów oraz przeglądajcie internety polskie. Szukajcie recenzji, ta gra zbiera wyśmienite recenzje, bardzo się recenzentom podoba, mi także się podoba i także Wam się spodoba. Wolfgang Kramer, Michael Kiesling, Park Sawanna. To był nie tylko unboxing, ale także backboxing, ponieważ z powrotem to wszystko spakowałem pięknie. Polecam, dobrej zabawy.